Czytanie z pierwszego listu świętego Jana Apostoła. Najmilsi. Potem poznajemy, że znamy Jezusa, jeżeli zachowujemy Jego przykazania. Kto mówi znam Go, a nie zachowuje Jego przykazań, ten jest kłamcą i nie ma w nim prawdy. Kto zaś zachowuje Jego naukę, w tym naprawdę miłość Boża jest doskonała. Po tym właśnie poznajemy, że jesteśmy w Nim. Kto twierdzi, że w Nim trwa, powinien również sam postępować tak, jak On postępował. Umiłowani, nie piszę do was o nowym przykazaniu, ale o przykazaniu istniejącym od dawna, które mieliście od samego początku. Tym dawnym przykazaniem jest nauka, którąście słyszeli. A jednak piszę wam o nowym przykazaniu, które prawdziwie jest w nim i w was, ponieważ ciemności ustępują, a świeci już prawda światłość. Kto twierdzi, że żyje w światłości, a nienawidzi brata swojego, dotąd jeszcze jest w ciemności. Kto miłuje swojego brata, ten trwa w światłości, a nie może się potknąć. Kto zaś swojego brata nienawidzi, żyje w ciemności i działa w ciemności i nie wie, dokąd dąży, ponieważ ciemności dotknęły ślepotą jego oczu. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki.
Niebo i ziemia niechaj się radują.
Niebo i ziemia niechaj się radują.
Śpiewajcie Panu pieśń nową, śpiewaj Panu ziemio cała, śpiewajcie Panu, sławcie Jego imię.
Niebo i ziemia niechaj się radują.
Każdego dnia głoście Jego zbawienie, głoście Jego chwałę wśród wszystkich narodów. Rozgłaszajcie cuda pośród wszystkich ludów.
Niebo i ziemia niechaj się radują.
Pan stworzył niebiosa, przed Nim kroczą majestat i piękno, potęga i blask w Jego przybytku.
Niebo i ziemia niechaj się radują.
Meum ad labia mea omnipotens Deus, qui labia Isaiae prophetae calculo mundasti ignito, ita me tue grata miseratione dignare mundare ut sanctum evangelium tuum digne vale annuntiare per Christum Dominum nostrum. Amen. Iube Domine benedicere, Dominus sit in corde meo et in labiis meis, ut digne et competenter annuntiem evangelium suum in nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Gdy upłynęły dni ich oczyszczenia według prawa mojżeszowego, rodzice przynieśli Jezusa do Jerozolimy, aby go przedstawić Panu, tak bowiem jest napisane w prawie pańskim: każde pierworodne dziecko płci męskiej będzie poświęcone Panu. Mieli również złożyć w ofierze parę syna gorlic albo dwa młode gołębie zgodnie z przepisem prawa pańskiego. A żył w Jerozolimie człowiek imieniem Symeon. Był to człowiek prawy i pobożny, wyczekiwał pociechy Izraela, a Duch Święty spoczywał na nim. Jemu Duch Święty objawił, że nie ujrzy śmierci, aż zobaczy Mesjasza Pańskiego. Za natchnieniem więc Ducha przyszedł do świątyni.
A gdy rodzice wnosili dzieciątko Jezus, aby postąpić z nim według zwyczaju prawa, on wziął je w objęcia, błogosławił Boga i mówił: Teraz, o władco, pozwól odejść słudze Twemu w pokoju według Twojego słowa, bo moje oczy ujrzały Twoje zbawienie, któreś przygotował wobec wszystkich narodów, światło na oświecenie pogan i chwałę ludu Twego Izraela. A jego ojciec i matka dziwili się temu, co o nim mówiono. Symeon zaś błogosławił ich i rzekł do Maryi, matki jego: oto ten przeznaczony jest na upadek i na powstanie wielu, i na znak, któremu sprzeciwiać się będą, a twoją duszę miecz przeniknie, aby na jaw wyszły zamysły serc wielu. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja.
Alleluja. Matkę Bożą proszę o pomoc w dzisiejszym kazaniu. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen.
Sancte Michael Archangele, Sancte Ioseph, Sancte Petre, Sancte Paule,
Ora pro nobis. Ora pro nobis. Ora pro nobis. Ora pro nobis.
Sancte Antonius, Sancte Casimirus, Sancte Andrea Bobola, Sancte Pater Pio, Sancta Catarina Emmerich,
Ora pro nobis. Ora pro nobis. Ora pro nobis. Ora pro nobis. Ora pro nobis.
Sancta Faustine.
Ora pro nobis.
In nomine Patris et Filii et Spiritus Sanctus.
Amen.
Sancti. Laudetur Jezus Christus.
In saecula saeculorum. Amen.
Moi kochani, usiądźcie wygodnie. Wiem, że jesteście zmęczeni, utrudzeni, ale my nasze powinności musimy wykonywać. I moi drodzy, iść za tym, co Bóg kazał. Bóg się nam każe modlić, pościć, każe zajmować słowem i każe pracować, żyć najnormalniej. Piszę wam o nowym przykazaniu, które prawdziwie jest w nim i was, ponieważ ciemności ustępują, a świeci już prawdziwa światłość. Zajmę się dzisiaj tylko tym fragmentem listu świętego Piotra, bo Ewangelię wczoraj dałem bardzo szeroko, a jest ta sama, co wczoraj. I Jan miał zadanie napisać. Napisał 3 listy, napisał Ewangelię, napisał, moi drodzy, Apokalipsę i to stało się kanonem świętych ksiąg i za tym idziemy. Nas Bóg połączył pod jednym rycerskim sztandarem, pod żertwą ofiarną i każe trwać, być świadectwem, modlić się, mnie każe siać słowo. I dziś mogę powiedzieć za Janem Ewangelistą, że to, co nam przekazuje, to jest jakby nowe ujęcie przykazania, ale to, co już było, to, co wszystko znacie. Ale Bóg w tych słowach, które do nas kieruje przez orędzia, daje nieprawdopodobny zastrzyk łaski w słowie i to przykazanie jest prawdziwe tylko w nim i w was. I muszę wam powiedzieć, ponieważ ciemności ustępują i świeci już prawdziwa światłość. Dziś, kiedy mieliśmy tak masę pracy, dowodziłem 30 ludźmi, tylu zjechało, sprzęty zamrożone, jeden po drugi się psuje, kolenda, tu trzeba wysłać ternie moi drodzy, po ludzi. Jest mi konieczna na przerzucenie pewnych rzeczy. Najbliższa osoba bierze sobie dzisiaj urlop, jak gdyby się nic nie działo. Bogu dzięki, że Mikołaj dojechał. Nagle jesteś rusz sam przy minus 10, przy ogromnych śniegach i cały sprzęt wysiada. I w tej bitwie Bóg daje znaki. W takim zagonieniu, Rano ledwo co dzieci wysłaliśmy jeden ciężki bagaż, który przybył na czas świąt. Diabeł robił swoje. Poszło. Po 6 dniach poszło. To dzieci, jak przyjechała osoba na pustelnię. Jak zrównała ziemię. Bogu dzięki, że jest Mikołaj i Terenia, ja nie byłem w stanie. Co zaczął szatan robić? Nikt nic mu nie powiedział. Nie wytrzymał świętości tego miejsca. Rozumiecie? Schylam mój biret przed wami. Dziękuję za wiarę, za modlitwę. Ci, co słyszeli i co widzieli, to wiedzą, co to jest ustępowanie ciemności i zaczyna świecić światłość prawdziwa. Dziś pani Ania przekazała mi jeden z mailów, to myślę, do tego wątku go wykorzystam. Kochany księże Piotrze, pragnę uradować księdza tym skromnym upominkiem na urodziny ukochanego dzieciątka, czyli na 25 grudnia. Jaki jestem szczęśliwy. Czy ksiądz wie, że jest ksiądz Heldem? To niemieckie słówko mówi coś tam o męskości. Ile już dusz ludzkich ksiądz wydobył z nędzy duchowej. Wystarczyło jedno kazanie księdza i znalazłem się na kolanach. Po raz pierwszy w życiu tak mocno. Tak wiele nagle zrozumiałem, dokąd zmierzam i dokąd powinienem. Tyle lat. Jak bardzo szkoda. 15 grudnia wypisałem się z kościoła mormońskiego. Jutro, raczej już dziś, to w sobotę, mam spotkanie z księdzem, tylko nie to polska parafia, żeby byli spokojni. I to nie z polskim księdzem. Tu wymienia. Nie czytam, żeby strzała nie dostał. I wrócę oficjalnie do Pana naszego. Dlaczego tyle lat? W 1989 roku zgubiłem siebie i moją rodzinę. Dziś, 20 grudnia 2014 wracam. Ksiądz tej parafii wyznaczył mi dzień.
Dziękuję, że jesteś kapłanie nasz, bo cieszę się, że w tak trudnych czasach Kościoła mogę stanąć w Jezusa Chrystusa i Jego Mamie Bożej obronie. Kładę na ołtarzu siebie w te cudowne urodziny, chodzi Boże Narodzenie, z przysięgą, że już Jezusa nigdy nie zranię i w potrzebie nie opuszczę. Bo przecież On tego by mi nigdy nie zrobił. Cóż za cierpienia przeżywał za nas, a ja go chłostałem jeszcze. Niech będę dla tych, którzy sprawiają księdzu ból, za księdza poświęcenia ludziom, poświęcenia za prawdę, kolejnym świadectwem i atutem w walce z heretykami i z masonami. Dziękuję, wielebny Ojcze. Wracam do domu, do ukochanego Ojca. Proszę go bardzo o przebaczenie, bo nie chciałem opuścić. Tylko szukałem, nie wiedząc, że był przy mnie całe życie od dzieciństwa. Niejaki nasz rycerz Mariusz. Ponieważ ciemności ustępują, a świeci już prawdziwa światłość. To tyle, moi drodzy, dzisiaj do Słowa Bożego. Dzielę się tymi świadectwami, bo na koniec starego roku Pan Bóg daje nam dużo zaszczytów duchowych, choćby i dzisiejsze przybycie Ojca z Synem do rycerstwa. To wszystko, moi drodzy, na umocnienie was, abyście się nie lękali, nie bali.